Zaraz po błogosławieństwie, zanim będzie pieśń, to jeszcze uklęknę razem tutaj z księżmi przed relikwiami Andrzeja Boboli i razem pomodlimy się w intencji, w intencjach, które tutaj przynieśli do sanktuarium, ale też i za ich miejsca pracy. To będzie bardzo krótka modlitwa, ale chcemy Andrzejowi Boboli zawierzyć naszych gości. Życzę wam pięknego dnia też. Pan z wami. Niech nas prowadzi i strzeże dobry Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Trwajmy w pokoju Chrystusa. Chcemy Ci, Panie Jezu, zawierzyć kapłanów, którzy tutaj pielgrzymują do świętego Andrzeja Boboli przed jego relikwiami. Teraz nam jeszcze powiedzą, z jakich są parafii i, i pomodlimy się w intencjach ich parafii.
Parafia Świętego Andrzeja Boboli w Łomży.
Parafia Świętej Tereski w Modenie we Włoszech.
Parafia Świętego Antoniego Padewskiego w Stawiskach.
Dobry Boże, prosimy Cię za wstawiennictwem Andrzeja Boboli o mądrość dla naszych gości, kapłanów. Prosimy Cię, żeby w każdej sytuacji mieli Twojego ducha, ducha pocieszenia, ducha nadziei, ducha mądrości do rozwiązywania trudnych spraw. Prosimy Cię, żeby wszystkie spory, w których uczestniczą, umieli rozwiązywać zawsze mądrze, zawsze w Twojej obecności. Niech święty Andrzej Bobola wyprasza im łaskę jedności. Wypraszaj, święty Andrzeju, prosimy dla wiernych w parafiach to, żeby pozostawali przy Tobie, aby strzegli wiary katolickiej. Prosimy Cię też, dobry Boże, za wstawiennictwem Andrzeja Boboli, aby każde z tych miejsc, w których pracują, mogło się rozwijać, mogło w Duchu Świętym doświadczać, jak, jak Bóg działa, jak Bóg przemienia, aby mogli widzieć różne nawrócenia, spowiedzi po latach, wracanie ludzi do Kościoła. To wszystko Tobie, Boże, zawierzamy, ich intencje osobiste. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.